Program Azja Express. Na pewno nie zdradzicie, które miejsce zajęliście.
No nie możemy, chętnie byśmy ci powiedzieli, ale nie możemy, jesteśmy niestety zobowiązani kontraktem. Ale powiem tak, warto oglądać do ostatniego odcinka ten program.
Do ostatniego, to jest jakaś podpowiedź?
Nie, to znaczy, że tam dużo się dzieje do samego końca.
Ja wiem, że się dużo dzieje. Wiem, że na przykład będzie odcinek, w którym wy przenosicie bryłę lodu. Jak się udało taką bryłę przenieść?
My nie możemy mówić o szczegółach produkcji, bo po raz kolejny zasłonię się kontraktem, ale naprawdę warto go oglądać, bo to jest program, który zaskakiwał e, różnorodnością konkurencji i emocjami przede wszystkim, które budził w sobie.
Bo nie wiemy.
Co zresztą było widać na przykład po mnie, bo ja głównie biegam z rozwianym włosem od prawej do lewej i coś krzyczę w ogóle bez sensu.
A ja jem zgniłe jajka. <laughs>
Czy drugi raz wzięlibyście udział w takiej megaprodukcji? No bo to była megaprodukcja.
Powiem więcej, oczywiście, żebyśmy wzięli i nawet cały czas e, puszczam oczko do e, dyrektora finansowego e, I T I i stacji T V N, że wzięlibyśmy, ale tym razem byśmy nawet zrezygnowali, wiedząc już jak było fajnie, z naszego horrendalnego wynagrodzenia, które za tą <laughs> produkcję dostaliśmy. Naprawdę namawiamy każdego, kto mm, myśli o tym, albo waha się, albo dostał propozycję udziału w drugim sezonie Azji, żeby się już nie wahał, bo warto to zrobić.
A co z Projekt Lady?
Projekt Lady zdjęcia ruszają w październiku. Już przygotowujemy się, rozpoczęliśmy casting. Jest bardzo dużo zgłoszeń, zainteresowanie nas zaskoczyło. Um, chociaż ja się spodziewałam, że po pierwszej edycji dziewczęta będą chciały, bo widzą, z jak wielkim szacunkiem, z jak wielką pomocą się e, spotkały. Naprawdę mm, radzą sobie bardzo fajnie uczestniczki pierwszego sezonu, więc e, drugi sezon również będzie i od października już zaczynamy zdjęcia.
A czy w pierwszym sezonie miałaś swoją faworytkę?
Miałam, znaczy miałam, mi nie wolno tego mówić, bo nie chcę, żeby inne dziewczyny y, czuły się pokrzywdzone, bo ja wszystkie bardzo duchowo wspierałam i naprawdę chciałam im mm, przekazać to, że wierzę w nie.
Pokrzywdzone.
No ale była taka jedna, która skradła moje serce zdecydowanie.
Może coś, może coś na koniec, jakieś podsumowanie małe.
Potwierdzam rzeczywiście, że Małgosia ma wielkie serce, <laughs> że świetnie radziła sobie i w Azji, i w projekcie Lady, i to, że po prostu jej osobowość jest jak tęcza. Odnajduje się we wszystkich kolorach i tej tęczy, i w każdej sytuacji życiowej. I nie jest tylko perfekcyjną pani do, panią domu, ale także szaloną y, dziewczyną, która w Azji walczy o przetrwanie, zatrzymuje samochód i wszystkie inne rzeczy, które się z tym wiążą.